I don't really care 'cause I'm done. On the real, love is not fun. There's no emotion on my face 'cause I'm not.
Hejka widzowie, tu ja, czyli Vaxel, a dziś odbieranie produktu i unboxing oraz ocena Pokemon Sword. Trochę już starszej gry, bo z roku 2019, ale mamy nowego Nintendo Switcha i z unboxingu Nintendo Switcha też będzie odcinek i z moich wakacji tygodniowych, z których wracam, też będzie odcinek. Sklep, w którym kupuję, to RTV Euro AGD. Niestety w Media Expert, w którym kupowałem Nintendo Switcha, nie było możliwy. A więc był dopiero dziś. W ogóle odcinek z unboxingu Nintendo miał wpaść trochę wcześniej, no ale cóż, tak wypadło, że były te tygodniowe wakacje, za bardzo czasu nie było. No i cóż. No ale najważniejsze, że w końcu ten odcinek do Was dotrze. Tylko szkoda, że trochę później. Więc w sumie my to chyba zobaczymy się za chwilę, chociaż nie wiem. Czekaj. Klawiatura. No, chwila, co to za słuchawki? Czy to będzie? Z której strony to wyjdzie na kamerze? Z tej. Niech to. A, nie wiem, czy to wyjdzie. No cóż, no to te słuchawki to tu zostawię. No, ach. No dobra. No i zobaczymy się za chwilkę, gdyż odbiorę produkt. To jestem za chwilkę. Hejka widzowie, już wróciłam. Jest Nintendo Switch, jest i gra. I teraz unboxingować. Hejka widzowie, już wróciłam.
Mi też pasuje.
Hejka widzowie.
Siemanko widzowie, z tej strony Piotrek ZXZ.
Kurwa, dzwonisz palcem.
Siemanko widzowie.
Z tej strony Vaxel i Piotrek ZXZX za kamerą. Mamy już Nintendo Switcha podłączonego, z którego też będzie odcinek.
Tak, z tego też będzie odcinek.
I tutaj mamy grę.
Pokémon Sword!
No.
A ja w ogóle nagram, bo ja nie chcę mieć swojego kanału, będziemy raczej nagrywać na Vaxela, to ja może nagram Mario Odysseya, taką nową rozgrywkę, to może tam też wam się spodoba, nie wiem. Kto lubi Odysseya i Pokémon Sword, niech zasunię, niech zostawia... Co ty robisz?
No zasłaniasz.
No nie!
O.
Niech zostawia łapeczkę w górę i subskrypcję. No ale to jest twoje. To jest twoje.
Dobra.
Dobra, dawaj.
Gra.
No.
Sama w sobie w sumie jeszcze nie mogę jej ocenić, bo nie grałem. Z tego co widziałem, to jest bardzo fajna. Rok pochodzenia, no rok, w którym wyprodukowano 2019. I jest pudełko, wow, jak ładnie to pudełko wygląda i inaczej niż inne gry.
Ty no?
Jest tu gra Pokémon Sword.
A, jeszcze dziś nagrywamy Minecraft Survey.
No. Załadowujemy do naszego Nintendo Switcha. I jest Pokémon Sword.
Nie widać zbytnio.
Wchodzimy do gry.
Akurat na swój musiałem wziąć.
Tak. W sumie ciekawe, czy będzie można zrobić wiele save'ów, bo ja potrzebuję takiego save'a, że będę mógł sobie przejść tak sam.
Nie, razem mieliśmy przechodzić.
Tak. Dobra.
Nie ma polskiej wersji, więc bierzemy angielską. Oczywiście tutaj na Nintendo ekran będzie rozmazany. Znaczy tutaj z telefonu.
Nie musi być. Możesz przybliżyć.
No tak, ale jakby tak trochę... I tak to jest tak, nie jest rozmazany, tylko niezbyt widać.
Dobra, jakie imię ma ustawić?
No, nie wiem.
Dobra, wezmę to na czarny ekran.
Faxel. Ja to po prostu dalej nie będzie widać.
A, jeszcze zaznaczę. Dobra, jasny wygląd jest.
Czemu wziąłeś swoje prawdziwe imię?
No bo chcę. Z początku wchodzimy na jakąś stronę przedstawiającą YouTube.
I są chińskie znaczki.
Pojawia się... Kim on niby jest? Oglądałem to, ale zapomniałem, jak on się nazywał.
W ogóle region Galar został wzorowany na podstawie Anglii.
Weź sobie to jakoś połóż, bo mi się nie chce tego trzymać.
A no... Dobra. On nie miał na imię Alan.
Miał!
Co? Dynamax Charizarda. No właśnie, w tej grze... Co jeszcze czemu zatrzymałeś wtedy? W tym momencie?
Co?
Czemu tu jest na nowo?
Nie wiem, ja nic nie zatrzymywałem.
Co ty zrobiłeś?
Ja nic nie zrobiłem. Może ty coś kliknąłeś.
Dobra, widzowie. Zdarzy się błąd. No, coś pominąłem. Ale w sumie to był mały element. Nasz pokój. Okej. Hello, hello. Co do nas wchodzi? Hop.
Ty to nagrywasz?
Ta. To jest widocznie nasza mama. Tak samo blond włos jak my. No ja mam tu bynajmniej
A ładnie wygląda czy brzydko?
No, jest w ogrodniczkach, kucyk okularem. W sumie nawet typowe standardy jak na pokemonową mamę. Dobra, czy ja mogę się... Okej. Więc w sumie zamiast iść... O, jest. Save. Save your progress. I teraz wyjdziemy sobie z tej gry, by sprawdzić. Close. Jeszcze raz wchodzę za pomocą tutaj wow, siebie.
Dobra.
I czy dam możliwość? Bądź cicho. No dobra, widzowie. Sorry, że się ciągle przerywa. Niestety nie dało nam możliwości dwóch save'ów, ale to jeszcze ogarnę, więc do zobaczenia niedługo w kolejnym odcinku.
W zasadzie to zaraz.
A no, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!